Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Nagaba Biznes, Motywacja, Sukces. Słuchajcie, nagrywam już drugi film dzisiaj, pewnie będą trzy, cztery, jak nie pięć. E, I tak wpadłem na taki fajny temat, powiedzieć Wam właśnie to, mój wniosek jakiś, jeżeli chodzi o życie i nawet biznes, tak? A mianowicie tematem dzisiejszego filmiku jest, jeżeli masz dobry dzień, to ciśnij na maksa. O co dokładnie mi chodzi? Słuchajcie, jest nieraz takie coś, że mamy dni słabe, nic nam się nie chce i w ogóle. I zmuszamy się do jakiejś pracy. Zmuszamy się, czyli kodujemy nasz głowę, że jeżeli coś będziemy robić, będziemy się źle czuć. Bez sensu. W takie dni starajmy się odpuścić, zrelaksować, odpocząć. Jeżeli jesteśmy na etacie, to uspokoić się trochę, nie dawać siebie sto procent. Ale jeżeli przychodzi taki dzień jak dzisiaj i nagrywam następny filmik, zobaczycie w tej koszuli mnie nie raz, ale mam to gdzieś, ponieważ mam dobrą energię, fajnie mi się gada, chcę rozmawiać, więc robię to, to maksymalnie wyciągnij z tego dnia jak się da. Dlaczego? Bo jutro może być totalnie inaczej. Jutro ja mogę, kurde, się obudzić i mi się nic nie chce i w ogóle mieć jakieś chore, dziwne myśli. Bo tak to jest. Dlatego dzisiaj tematem właśnie jest, jak masz dobry dzień, to ciśnij. Ponieważ możesz fajny, jak najwięcej wyciągnąć. W jednego dnia możesz zrobić tyle, co nieraz w trzy cztery dni normalnie. Więc jeżeli ja, jest u was taka sytuacja, że przyjdzie taki fajny dzień, to nie mówcie sobie, a to jutro to zrobię, albo ja nie będę nagrywał, bo mam taką koszulę, a może ja się przygotuję do filmików, bo nie wiem, powinienem bardziej poczytać albo coś się przygotować, a może sprzątaniem to nie, bo ja muszę płyn jakiś kupić, a może nie zrobię, nie, na, nie umyję samochodu, bo e, jest śnieg i bez sensu, bo jest zimniej trochę. Nie! Masz super dzień, wykorzystaj go maksymalnie, bo w tym momencie nat- naturalnie endorfina jeszcze ci pod, podskoczy. Fajnie go zakończysz, bo zrobiłeś mnóstwo fajnych rzeczy, które zwlekałeś tygodniami, miesiącami, nie wiadomo jak. Masz ochotę posprzątać w garażu, sprzątaj w garażu. Ciśnij, maksymalnie wymęcz się, wy, wyciągnij z tego dnia jak najwięcej. I dzisiaj właśnie mam taki dzień, dlatego zobaczycie pewnie mnie raz, jeszcze raz powtarzam, w tej samej koszuli, bo nagrywam non stop. Co mi przyjdzie do głowy, jakiś wniosek, to od razu wam mówię. I z takim wnioskiem, takimi refleksjami zos- was zostawiam. I jeszcze raz, masz dobry dzień, to ciśnij maksymalnie, rób rzeczy, które nigdy ci się nie chciało zrobić, a zobaczysz, jak fajnie spędzisz ten dzień i fajnie będziesz się czuł. Więc trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem. Cześć, cześć!